Nazywam się Iwona Stawowy, skończyłam ochronę środowiska na Katolickim Uniwersytecie w Lublinie. Jestem nauczycielem teoretycznych przedmiotów zawodowych i biologii. Kończąc tę szkołę, są technikami ochrony środowiska, czyli mają wykształcenie zawodowe średnie. Mogą pracować we wszystkich gałęziach ochrony środowiska, zarówno tych, które są w urzędach jednostkowych, takie wydziały ochrony środowiska, w oczyszczalniach ścieków, w sortowniach odpadów komunalnych.
Mi przeszkadza dużo śmieci wszędzie i w lasach, i w wodzie, zauważa się w Wiśle, dużo butelek, więc myślę, że powinniśmy z tym jakoś walczyć.
Nazywam się Beata, jestem nauczycielem w szkole, w Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących. W tej chwili uczę przedmiotów w klasie technikum drogownictwa. Jest to nowy kierunek w naszej szkole. Uczniowie poznają zasady projektowania, kosztorysowania dróg i mostów, organizacji robót budowlanych. Również poznają zasady kontroli jakości wykonania dróg, jak i oceny stanu tych dróg już istniejących.
Nazywam się Marta, jestem uczennicą technikum drogownictwa. Zainspirował mnie ten profil, ponieważ jest on inny niż wszystkie. Chciałabym potem dojść na Politechnikę i zostać inżynierem drogownictwa.
Cześć, jestem Dawid, kształcę się w Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Sandomierzu na profilu Technik Informatyk.
To kierunek z przyszłością. Miejsca pracy dla technika informatyka to ośrodki obliczeniowe, firmy zajmujące się projektowaniem i administrowaniem oprogramowania komputerowego, punkty serwisowe, sklepy komputerowe, jak również firmy administrujące sieciami komputerowymi. Maria Chmielnicka, jestem nauczycielem informatyki. Uczniowie w czasie nauki odbywają dwumiesięczne praktyki w zakładach pracy, w zakładach informatycznych.
Mam na imię Agata, chodzę do technikum informatycznego. Wybrałam ten kierunek, ponieważ interesuję się bardzo grafiką komputerową.
Mamy pierwszy obrazek wklejony na warstwę przezroczystą.
Mam na imię Paweł.
Chciałbym rozpocząć studia na Akademii Górniczo-Hutniczej na kierunku programowanie.
Mam na imię Aldona i jestem na kierunku technik informatyk. Tyle, <laughs> więcej nie powiem.
Kształcimy z roku na rok coraz większą rzeszę młodych mechaników, którzy po uzyskaniu tytułu technika mechanika mogą oczywiście pracować w zakładach przede wszystkim związanych z pojazdami samochodowymi, również mogą kształcić się dalej. Można studiować przede wszystkim na uczelniach technicznych, kontynuować naukę zawodu jako mechanik, oczywiście na początku inżynier, potem jako magister. Mogę startować, tak? Startuj. Dobra. Nazywam się Marcin Sadkowski, jestem nauczycielem teoretycznych przedmiotów zawodowych w ZSTIO. Zapłon, całe cztery suwy silnika. Czy tak to się dzieje tak naprawdę? Widać świecę tutaj na górze, prawda? Zawory.
Mam na imię Wiktor, jestem uczniem klasy trzeciej technikum mechanicznego. W szkole uczymy się budowy i naprawy pojazdów samochodowych. W tej chwili rozbieramy silnik diesla o pojemności 2000 cm3 o mocy 150 koni mechanicznych.
Nazywam się Szczepan Siudak, jestem nauczycielem zawodu. Bliżej ukończyłem Akademię Sztuk Pięknych w Gdańsku, Wydział Rzeźby. Prowadzę zajęcia praktyczne, technologię, rysunek, wszystkie w zasadzie przedmioty zawodowe. Kierunek tej szkoły oferuje nam kształcenie w zawodzie sztukatora i kamieniarza artysty. Czyli bliżej, jakby to można wyjaśnić, będziemy się uczyć odtwarzania, modelowania sztukaterii i kamiennych detali architektonicznych rzeźby i płaskorzeźby.
Jesteśmy z klasy o profilu sztukatorstwo i kamieniarstwo artystyczne, klasa trzecia. Chciałam zostać konserwatorem.
Naprężenie nie będziemy liczyć, tylko będziemy liczyć oczywiście ugięcie. Ugięcie belki będziemy liczyć ze znanego wzoru z mechaniki budowli. Belka swobodnie podparta, obciążenie równomiernie rozłożone jak najbardziej, co wszyscy widzieli. Nie przesadzaliśmy z wartością tego obciążenia i zapisz. Jako konstrukcyjna belka stropowa na przykład powinna być ustawiona bezwzględnie tak, bo wyczuwacie co? Mniejsze? To postawcie ją na płaskie jeszcze. No i teraz czy będzie trzeszczała?
Jestem inżynierem budownictwa. Nauczam konstrukcji budowlanych. Myślę, że nasi uczniowie po doświadczeniach teoretycznych spokojnie mogą zostać inżynierami, natomiast po doświadczeniach praktycznych poradzą sobie na każdej budowie w Polsce, a na pewno w Europie również.
Nauka trwa w systemie szkolenia poprzez ćwiczenia w poszczególnych zawodach, między innymi w malowaniu, w tapetowaniu, w robotach posadzkarskich, glazurniczych i tym podobnych.
Tu musimy się pilnować te boki, żeby były dobrze do siebie przylgnięte. O.
Jestem nauczycielem zawodu, praktycznej nauki zawodu w zawodzie technolog robót wykończeniowych. Jest to bardzo atrakcyjny i w obecnym czasie bardzo potrzebny zawód. W związku z tym zapraszamy absolwentów gimnazjów do uczęszczania do naszej szkoły.
Moim marzeniem w przyszłości jest wykonywanie wszelkich prac związanych z murowaniem, z projektowaniem, wykończeniami mieszkań.
Kierunek mechanika samochodowego jest dzisiaj bardzo atrakcyjnym kierunkiem na rynku i daje możliwość naszej młodzieży zdobycia dobrych kwalifikacji do tego, aby w przyszłości mogli zapewnić sobie satysfakcjonującą przyszłość i satysfakcjonujące też zarobki. Nazywam się Janusz Bielecki. Prowadzę zajęcia praktyczne na pracowniach szkolnych i w zasadzie pracownie szkolne zespołu szkół technicznych są wyjątkowe. Zapytacie dlaczego? Tutaj przyszłość staje się teraźniejszością.
Możecie się nauczyć postawić dom i potężny nawet blok od początku, od fundamentów aż po sam dach, komin, kominek, ścianki działowe, wędzarkę nawet na podwórku oraz grill.
Nazywam się Jerzy Raumiagi, pracuję w Zespole Szkół Technicznych na dziale murarz, tynkarz i technolog robót wykończeniowych. I zachęcam całą młodzież, która tutaj będzie nas oglądała, do tego, żeby przyjść do tej szkoły, dlatego że po wybraniu tych zawodów będziecie mieli naprawdę kasę wysoką, dużą do zarobienia.
Nazywam się Przemek Jachimowski. Wybrałem kierunek murarza z tego powodu, żebym chciał na swoją rodzinę wybudować dom.
Cześć, jestem Karol. Jak widać, wybrałem zawód murarza. Chcę murować w przyszłości, znaleźć pracę dobrą. Jak widać, ścianki murujemy. No co bym chciał zbudować? No to na przykład wieżowiec chciałbym zbudować.